Widzowie, jesteśmy w Brawl Stars. Jak widzicie, na pustaku, nie wiem, czy tutaj idziecie, ale tutaj gram sobie w Brawl Stars, jeżeli jest nowe konto. A gdzie strzelamy? Tak? Słuchajcie, że da się grać, super, to mnie cieszy. Pyk, pyk, pyk. Super. A, tak, to muszę odejść. Mam super. O, to jest o wiele potężniejszy niż ten zwykły. Ale ten sezon to muszę zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo tutaj Joker, wasz kochany Joker. Dam tutaj miły Jokerino. No. Miły Jokerino. Dajmy 60 lat, jest oczywiście młodszy na pewno niż te 60 lat, bo to oj, nie masz takiego chyba głosu na 60 lat. Ale dobra. Shelly, mam pierwszy dobra, tak tutaj na nich. Jezus, Shelly jest zła. Shelly. Kot, kot, kot. Pyk, 5. 5. Nie trafiłem. Aha, i Essa. No to mam już 8. I już z tego co ja mam, nie ma jeszcze 3 łapek w górę, więc na razie nie będzie odcinka z, no, na telefonie. Z tylko tam co był, no, z Legenda 2, tylko był odcinek z Shoe Simulator z pamiętnikami. Mam to, oczywiście mam ligę.
This is too easy. Time for trouble.
No.
A, nieważne, dobra, widzę, nieważne. Gierki to ma różne poziomy. Karnet zadymiarski, który możemy otworzyć. Nie ma postaci? Ty, widzę, nie ma postaci. Bardzo dziwne. A tak, bo na początku jest po szóstej skrzynce. Ty, widzę, ja mogę poczekać. Kurczę. No cóż. To marnotrawstwo dla mnie to jest to było. Przepraszam was, widzowie. O Jezu, to trzeba będzie tu zmienić. Ustawienia trzeba będzie zmienić, czy choć, czy trzeba będzie? Nie, nie trzeba będzie. Mnie to nie obchodzi. To mi tak na kompie, więc już takie będą pyk, pyk, pyk. O Jezu, nie to. Się nie popykać. I pyk, gimba pyk. On się tu wyleczy. Nie wyleczy się, bo to jest bot. Po co tutaj możemy dać buźkę, bo z buźką miłą widzowie jak wy. Stawcie też znać w komentarzach nad tym odcinkiem. Też jestem, który jest ostatnim odcinkiem, już nigdy nie, już się nie pojawią na razie odcinki, chyba nie, chyba będzie jakiś update, ale to na razie nie ma update'u, widzowie, więc no cóż. Też prośba, wejdźcie na odcinki, które mają po 0 wyświetleń, bo mam kilka takich filmików, byłoby mi bardzo miło, gdyby tam, no bo to minimum tam jedno wyświetlenie, bardzo bym was o to prosił. Teraz mogę uciekać od nich, pyk, pyk, dajmy ulta, pyk, pyk. A tutaj też widzowie, jako postać pierwszą dostaniemy. Wiecie, teraz nie odcinki Pixelguna będą, więc nie przejmujcie, dajmy buźkę szczęśliwą jej, jest miłą buźką, 0 puszek, jest, o, mam pierwsze 8 puszek, widzowie, mnie to bardzo cieszy. Potem się dostaje chyba 9, ale chcę mi oszczędzać. Nic, pytam się do Shelly, nie. Widzowie, stworzymy też klub, potem jak sobie stworzyć własny klub, tylko będziecie mogli dołączyć. Ulepszmy sobie aż tak mocno. No żeśmy widzowie bardzo mocno Shelly, tak, naszą klubem sobie będzie Shelly na razie, widzowie, dobra? Kasy nie będę wydawał, bo wraca to lekka kupa. W sensie widzowie, nie chcę kogo bawić, tak? Nie, nie, widzowie, ja nic nie mam, tylko po prostu super guy to co lubisz, tak? Widzowie, no tylko po prostu jakby to ująć, hype na Brawl Starsa trochę minął, ale nagrywam, bo mam szansę na tym zagrać, to chcę sprawdzić, jakie to są uczucia i zginąłem po raz pierwszy, jako dwóch rund zginąłem, widzowie. Odcinki z Brawl Starsa będą na przykład krótkie, czasami myślę, że Jezu, mam bot w drużynie na razie. To osoba, która zmarnowała właśnie ulta. No, jak Clowy. Nie, zginęła.
I co się chłopie cieszysz? Chłop się cieszy, jakby dostał legendę, a ma tylko Rosa. Więc nic ciekawego, że to jest postać, ciekawsza, nie? Ha, Jezu, widzowie, zepsułem to. Jezu, widzowie, ale jestem najgorszym nubem. Jezu, zepsułem, widzowie! Zepsułem to, nie! Jezu! Jezu, zepsułem to! Jezu, Sofie! Napiszcie w komentarzach JOKER Noob. JOKER Noob w komentarzach. Co? Znicz. Znicz dla mnie w komentarzach. Jestem największym noobem. Widzowie, znicz dla mnie w komentarzach. No dobra. Lecimy z kolejną giereczką. Też będę, piszę też jakie gry mogę na BlueStacks na telefon, jakieś za co mi. Tym razem musimy to wygrać. Nie, to jest smutno. Nigdy nie lubimy tego trybu, choć może też ze znajomymi się zagrać, to nie tutaj bardziej save i zginąć od razu, bo nie patrzę na HP, widzowie. Ja tutaj mam takie coś magicznego i to coś mi mówi, ile minut tu. Normalnie to było gdzieś tutaj, a zagrałem w grę, w której ma Batmana. I tak troszeczkę powiem. Teraz mi się to przedstawiło, bo to mam taką... O Jezu, na auto dać. Mamy dwa gemy, nie możemy tracić na 6. On tutaj jest walka. Tutaj też naparzam. Edgar ma punkta. Nie, ona zbiera szerifka. Nie, JOKER. Ale tutaj pyk. My tutaj, ja bym sobie tutaj obronił. Jest, no, po nich. Dobra. To. Nie, chłop zginie. Chłop zginie.
Nice, widzowie, śmieszna buźka dla Jokerka, jej. Kolejna runda wygrana, prawie kolejny poziom, ale Jezus, poprawiam poprzednią rundę, przepraszam. Jaka słabo, mamy kolejną postać. Ności. Nie. Nie, nie odblokujemy, widzowie, nie odblokujemy. Musimy to. Widzowie, mamy nowego zadymiarza! Mamy nowego zadymiarza, widzowie, wreszcie mamy nowego zadymiarza, nie będę grał nowym zadymiarzem. Gramy tym. Będziemy grać tylko tym zadymiarzem. Na razie, póki, dobra, widzę, do pierwszego rzadkiego, no nie, widzę, żartuję. Do pierwszego epickiego gramy tylko Shelly, widzowie. Tylko Shelly gramy do pierwszego epickiego. To z tego, że poziom będzie hard. Postaci oczywiście możemy, widzowie, odbierać, bo będziemy potrzebowali tych kierowniczy tych. Poprawnie, jest poprawnie. I Jezu. I teraz mamy się nie chce. I Edwin miał wjazd na miejsce. No i pyk, po rundzie. O Jezu, mam low. Mam low. Wjeżdża. El Joker wjeżdża. I El Joker zwycięża, widzowie. El Joker zwycięża. Ja muszę mieć 9 tych. 10. To mamy. Czekamy do tego krzaku, nie. Możemy się jarać, widzowie, bo jesteśmy super ziomkami. Jej, widzowie. Wygraliśmy. Ja tutaj punkciki. Nie? Dostajemy? Mamy tutaj. Otwieramy. I nie mamy, ale mamy dwóch postaci upgrade'a. Tu mamy sklep. Mamy za darmo, odbieramy, mamy za darmo monetki. Tutaj skrzyneczka. I mamy Poko, widzowie, mamy Poko. Mamy Poko, Poko Loko, jej, widzowie, mamy Poko. Ui. Oczywiście będziemy gdzieś zbierać na karnet zadymiarski gemy, więc Tak. Już dostałem za 2 godziny, będziemy mogli mieć poczko. Ale drogi jest ten Poco, niestety nie. Patrz, od 49. O, już nic nie jest. W każdym razie możecie zobaczyć tutaj, jak się prezentuje Stu. Mam Stu siebie, więc na koncie nie mam tego skina, bo próbuję go, ale gdzieś mamy. I weźmy sobie sterowanie. Gadżety pyk, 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 pyk. Tutaj, tak. Mam wszystkiego na maksa. Co ja tak lubię. Zapisz, tu jest. I teraz, o, teraz możemy grać. Wszystko takie duże, bo tak sobie go nie będziemy, go nie będziemy. Dobra, nie, na nie będziemy się wygłupiać. Gramy Poco. Gramy sobie Poco. Poco loko, jej. No chyba nowa mapa, nie, to jest ta sama, widzę już w proszym standardem. Tutaj mam pierwszą zadymiarę, pik, pyk. Ej, ty, Poco jest mocny. Ja na 8 na Poco mam już, ja tam mam sport. Poco. Bezpieczymy, czy tam nikogo nie ma. Super. Nie, idą, idą, idą.
Sweet sound! Not cool.
Poco wolno bije, ale to jakby tak po co widać, jak on tak bije z tymi ziomeczkami. Możemy tutaj, jajeczko masz. Tam nam tutaj przyjmują.
Not cool.
Musimy ich tutaj wszystkich wyleczyć, żeby nie było. Bo teraz tutaj możemy uciekać. Możemy, oj, tu możemy uciekać. Rozo nie. O co chce się trzymać?
Turning it up to 11.
Pyk. Mamy ten spadł tutaj level.
Level drugi. Jak wiemy, piąty widzowie, no to robimy klan, w którym będziecie wszyscy mogli być. My możemy dać sobie już Poczko, bo Poczko jest fajny. Mamy solo i my sobie zagramy solo. Dajmy sobie tutaj. Jeśli będziecie też widzowie, jeśli stworzymy klub i będziecie chcieli ze mną zagrać, no to bardzo chętnie, bardzo chętnie widzowie będziecie mogli ze mną zagrać sobie. Ja z wami bardzo chętnie zagram, chcę być miłym, być sobie tutaj miłym jokerem. Czy to jest miłe? Miły widzowie. Oczywiście zacznę zadawać tutaj pytania do ala Q&A. Zacznę zadawać jakieś pytania, coś. Czy no, zacznę zadawać mi jakieś tu pytanka. Zawsze chętnie odpowiem. Też Power Cube. Póki na początku trochę wolno bije, jak widzicie, no nie? Ale myślę, że Poco jest spoczką postacią. Zmarnowałam, widzę, zmarnowałam ulta. Chodź. Ezunie, widzę, pierwszy Poco wygrał. Poco jest super postacią. Mam na nim drugą rangę. Monety, dużo monet mam 44. O. To cieszy skrzyneczka. Zaraz zmierzę, ale zaraz będziemy mieli Colta. Potem kolejne postacie, bóle. Bierzmy pierwsze 10 gemików, skrzyneczkę, zaraz będziemy tutaj mieli to. To zaczekaj. Giereczkę widzowie, mamy już 17 minut, kiedy ja to mówię, więc spoczko, ciekawe czy coś widzę, spoczko, loczko, jak poczko, pokoloko. Gdzie mam zaznaczyć tak widzowie? Tam widzę, że jest dużo power cube'ów.
Turning it up to 11. Not cool.
Nie. Kurczę. Dobra, pozwalamy.
Widzowie, nie zdążę ulta dać. Jezu, ja widzę to. Nie potrafię grać Poco, widzowie, na starcie. Jestem tutaj noobem, to przepraszam, nie potrafię grać Poco. Mam tu być milutki, więc i teraz spróbujmy zagrać z nim. Spróbujmy zagrać sobie na spokojnie. Może lepiej pójdzie, bo jestem, no widzicie, to wiele, wiele lepiej. To jest lepszą postacią, choć jest teoretycznie jest słabszej rangi, ale jest bije o wiele więcej. Nie, nie widzowie, nie, co? Widzowie, aha, przepraszam, widzowie. Jezu, jest słaba, ale mam trzecią rangę. Może zagramy może duo, mówię, nie że coś, ale spróbujmy zagrać duo, może uda się jakoś pociągnąć, teraz widzowie chciałem nagrać kilka innych gier niż Roblox, nie? No poczko. Oczywiście jeśli będziecie chcieli Roblox, to serio, dobra. No, Poco jest nieogarem, Poco jest nieogarem. Tutaj idź, Jezu, Poco, tutaj miałeś iść. Iść. Masz skrzyneczkę, masz dwie skrzyneczki. Och, gdzie ja klikam? Ciekawe, kiedy się ten Poco w ogóle do nas. Bo robiona. Zabić kogoś potworu tej postaci. Czemu leczysz, Poco? Czemu leczysz, skoro ma chyba full HP? Dobra, wiemy, gdzie jest kolejna postać. Jej! Mamy... Nie, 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 gdzie klikamy? Gdzie my klikamy? Dobra, teraz idziemy za nią, za naszą miśkiem. Warto coś sprawdzić.
I mamy go. Cubami. Misiek załatwił, misiek, widzowie, misiek załatwił, misiek załatwił naszą tutaj naszą postać, w sensie nie, no naszą, no widzę, nieważne widzowie, coś tu powiemy. I idziemy dużą skrzyneczkę, nic nam nie dropi. Niestety możemy ulepszyć spoczko, nie ulepszamy. Ech, widzowie, ja się z wami będę żegnał, bo to już 20 minut, to możemy go dobić, ale go, widzowie, jutro na następnym odcinku, czyli u was jutro, no. Więc widzowie, ja się z wami, widzowie, żegnam, do zobaczenia i cześć.